Cześć i czołem, witam w siódmym odcinku Grounded, grze survivalowej. Zapraszam do odcinka którego? Siódmego, tak, siódmego. W poprzednim co to było? W poprzednim odcinku nawalaliśmy się z niezabijalnym robotem, jak na nasze standardy, więc sobie dzisiaj trochę dozbroimy. Już jest noc. Widać to po menu. No i po godzinie, bo jest po 20. O, czwarta nawet. Dobra, idziemy spać.
I am sleepy. No joke.
Trzecia postać. Trzecią postacią gramy już. Tak, została nam jeszcze jedna. Także w zapasie. Mam nadzieję, że ta szybko nie zginie. <laughs> Tupu, tupu, tupu. Dobra, coś do picia i do jedzenia. Dzidy nie mam. No tak, bo wszystkie wyrzucałem na tego robota. <laughs> Okej, okej. Okej. Poranek jest, rosy nie ma. Wody też nigdzie nie widzę. Dobra, zrobię sobie dzidę. Nawet dwie może. Jak tam z bandażami? No jest. Okej. No i pięknie, mamy dwie. Tak, chodźmy sobie zeskanować parę rzeczy, bo ostatnio pozbieraliśmy parę. Żołędzie i takie tam różne rzeczy, jak skorupki. Tam coś idzie, jakaś biedronka. Jest i biedroneczka.
That ladybug would be a menace boxing out in the paint.
Okej. <laughs> Dobra, widzę, jedzenie idzie. Piękny rzut! No. Dobra.
Mróweczki sobie tam chodzą. Czy ja potrzebuję mrówki? No przyda się jakaś, nie? Przyda się. Ale są tu dwie. Czy ja chcę z dwoma walczyć? Raczej nie. Dobra. Zeskanujmy sobie giełkę.
Science.
Łupina żołędzia. Napierśnik, maska, na gole... Świetnie, zbiornik na wodę. Okej. No, żołądź jest ekstra. Sok wzmacniający. No to będzie fajne. Zobaczymy zaraz. Oj, kurde, przeskoczyłem. No trudno. Ale to mogę gdzieś zobaczyć, nie? Właśnie. Właśnie, właśnie. Osiągnięto poziom 4. 5. 7. 12 poziomów jest, dobra. Okay. Idziemy tworzyć łopatę na glinę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I z żołędzia może zbroję sobie zrobimy. Zobaczymy, jaka dobra jest. Zaraz. No tej wody, żeby nigdzie nie było, kurczę blade. O, jest tutaj, dobra. Nawet dwie są, świetnie.
Hydration is the key to performance.
Okej. Pyk, okej. A to zepsute zjadłem? Co jest? Tu jest usmażone, o kurde. <laughs> Ty, to mnie zabije, 8. O, ale masakra. To zgniłe mięso jest okropne. <laughs> Pół życia mi zabrało. I użyłem bandaża. Ciekawe, co się stało, jakbym nie użył. No. <clears throat> Okej. Tylko trzy? Okej. Dobra, mamy łopatę. No, przydałoby się ten łuk zrobić. Dobra, zobaczymy sobie, co tu mamy. Maska. Obrona 2. 1, 2. Dobra, maska gazowa. Napierśnik. Maksymalne zdrowie, ciężki pancerz, ok. Czyli będziemy spowalniać. <laughs> Zbiornik na wodę. Świetnie. Sobie zaraz to zrobimy. Fajnie, że te koniczyny odrastają. Bardzo fajnie. Tak szybko. Cześć, Mrówka. Dobra, uno momento, tylko skoczę jeszcze po telefon.
Dobra, jestem z powrotem. Ten telefon zawsze przy sobie trzymam, bo jak ktoś dzwoni, to potem widzę. Jeszcze sekundka. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Ten wydrążony żołądź mieści aż 6 kropel. Okej. Zbudujmy to więc. Ale to jest mega duże. Może to przed domem zrobię, co? Albo tu. To czemu by nie? Okej. Nie mam już łupin żołędzia, okej. Szybko poszło. Manierka, skóra czerwia. No musimy tą pałkę zrobić. Ewidentnie. Czy ja mam meszek z muchy? Tylko dwa, ale tam mucha latała, nie? No chyba już jednak nie. Okej, okej. To będziemy się rozglądać za muchami potem. Na razie sobie łuk odpuścimy. Ale za to zrobimy sobie ten czerwoną pałkę. Cztery części czerwonej mrówki i sznur. Też nie mam, dobra. Nie mam tej żuwaczki właśnie.
Dobra. No to idziemy się pobić trochę z mrówkami. Jak się namrówkiła? <laughs> Chyba że po te żołędzie jeszcze skoczymy. A po drodze mrówki skosimy. Można tak zrobić.
Whatever's rumbling down there, I'm gonna stomp on it.
O nie. Najgorzej. No, spadaj. Dobra, pij brudną.
That's not refreshing.
Trochę głodu mi spada, no ale to nie problem. Pragnienie szybciej spada. Łe, ale to aż no, sporo. Da się przeżyć. Stare mrowisko. Okej. Nie chcę tam raczej wchodzić. Na razie jeszcze. Czy ja mogę sobie to zjeść? Po prostu? Przekąska, no mogę. 7.
Can't waste food. Can't waste food. Can't waste food.
Dobra. A to ciekawe, co się tam dzieje.
Świetnie. Ja ratowałem mrówkę, mrówka pozabijała mrówki. Znaczy, co ja mówię? Ja po żołędzie pozbijałem tej biedronce, a biedronka pomogła mi. Co, nie mogę tego? A, mogę to zgarnąć, dobra. Okej. Zbieramy. Ile tego mam? 7. No, na razie powinno wystarczyć. Coś też? Offline user. <laughs> Nie, chyba nie mogę na to wejść na razie. Tego płotu nawet nie widać na tej mapie. Co to za sałata jest? Płatek kwiatu, świetnie. Tego też nie zeskanowanego mamy. Pałki wodne, jakieś lilie. A pytanie brzmi... Jak my na tym możemy latać? A tak. Dobrze wiedzieć. Czyli trzeba shift przytrzymać przy skoku. <clears throat> Czy ja pływam? No, pływam. I pająk też pływa? Co? Okej. <clears throat> Coś na tej wodzie pewnie jest. Ale to jeszcze mało dozbrojony jestem. No i gdzie ty poleciałeś? A, cwaniak. Dobra, zostawimy cię. Ja nie wiem, czy te żuwaczki to nie są czasem od tych mrówek takich bardziej koksów. Od tych walecznych. Mleczek. Jakiś. Są mi mrówki jakieś. Ale kółko zrobiłem, pięknie.
Well, that's that.
Ale piękna obrona była. O, tam są komary, to ja tam nie chcę iść. I coś mnie goni, nie? Tam są pajączki. Dobra, dojdziemy sobie do posterunku, poskanujemy sobie parę rzeczy i zakończymy ten odcinek. W następnym spróbuję z... Kurde, no nie wiem, no. Myślałem, że będę się bił z tymi mrówkami, ale przy tym mrowisku to raczej kiepski pomysł. Piękny rzut. Chyba, że to jest tak rzadkie jest tych mrówek, no bo innych mrówek szczerze mówiąc nie widziałem, no chyba, że w mrowisku, ale to kurde do mrowiska wejść to wyrok śmierci raczej. Raczej wyrok śmierci. Dobra, jeszcze sobie zrobimy na szybko bandaże jakieś. Mieć kilka. O, dobra. Pyk. Zeskanujemy sobie w następnym odcinku. Także do następnego odcineczka. Hejka.